Rodzina nie od święta.
Małżeństwo. Finanse wspólne czy osobne? Pieniądze to jedna z najczęstszych przyczyn konfliktów w małżeństwie. Według badań przeprowadzonych przez Institute for Financial Studies 2024 aż 45% par przyznaje, że finanse były powodem napięć w ich związku. Czy lepszym rozwiązaniem jest wspólne zarządzanie budżetem, czy osobne finanse? Według badań Harvard Business School z 2023 roku pary, które mają jasno ustalone zasady finansowe, rzadziej doświadczają kłótni na tle pieniędzy. Kluczem jest transparentność i wzajemne zaufanie. Posłuchajmy trzech małżeństw, które podzielą się z nami swoim doświadczeniem, by wspólnie znaleźć odpowiedzi na trudne pytania. Monika i Marcin Gomułkowie, małżonkowie od 10 lat, wychowują Adasia, Zuzię i Alicję. Monika jest prawniczką, studentką psychologii, Marcin politologiem. Są mediatorami, przedsiębiorcami, twórcami internetowymi, autorzy projektu Początek Wieczności. Żyją pod Toruniem, prowadząc fundację i wydawnictwo.
O finansach to nie gadamy. To jest jeden z takich tematów, na które się nie rozmawia i jak jest trudno, jak jest kryzys, to one wtedy wychodzą. Bo jak jest...
Bo to jest bardzo ważny temat w małżeństwie.
Tak. Bo jak jest wszystko dobrze, to jest dobrze. Ale jak jest problem z finansami, no to wtedy to wychodzi. I tak sobie pamiętam, że przygotowywaliśmy się do małżeństwa, to pytaliśmy mądrzejszych od siebie, tych, którzy już są właśnie bardziej dojrzali, już w tym małżeństwie, w rodzinie trochę pożyli, jak to w ogóle, jak się uczyć tymi zarządzaniem tymi finansami. I w ogóle to jest ciekawe, bo my pochodzimy z dwóch różnych rodzin, nie? Że gdzieś tam te pieniądze z dwóch perspektyw były omawiane. Możemy powiedzieć, u mnie w domu na przykład brakowało pieniędzy i ten problem budżetu był zawsze gdzieś tam podnoszony.
U mnie od iluś lat, które pamiętam, jako już tam nastoletnia dziewczyna, nie brakowało. Więc rzeczywiście myślę, że mieliśmy zupełnie inne założenia co do finansów. Ja trochę tak wychowana w duchu tego, że bezpieczeństwo finansowe jest ważne i teraz żyjąca w taki sposób, no trochę powiedziałabym różny od tych założeń, z którymi wchodziłam na początku, bo nie mamy etatu, tak? Nie mamy takiej stabilizacji, no finansowej również przez to. Ale myślę, że coraz większą wolność finansową też mamy. Ja mogę to powiedzieć na pewno o sobie.
No, nie mamy przed sobą tajemnic. To myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, o której należałoby powiedzieć.
Ale chcę się tutaj zatrzymać, bo to jest w ogóle bardzo ciekawe, no bo właśnie, chociaż nie mamy wspólnego konta, to mamy, jakby wiemy o właśnie operacjach na kontach, nie jest to tajemnica, mamy kilka kont, ale właśnie dlatego, że zapytaliśmy, że to może tak lepsze, nie? Że właśnie, że nie rozdzielność majątkowa, no to jakieś takie prawne kwestie, nie? To tak gdzieś tam pamiętam, że na początku myśmy się tam zastanawiali, ale chodziło o to, że żeby mieć też jakoś taki swobodny dostęp, nie? Nie wiem, nasłuchaliśmy się może jakiejś takiej historii, dla nas to była jakaś abstrakcja, że na przykład, no, że tam mąż wydziela pieniądze albo jakoś tak, no, to aż tak straszne rzeczy.
O jakiejś przemocy finansowej.
No więc my mamy dzisiaj takie podejście, no, że ten budżet jest wspólny, chociaż są właśnie różne konta i tak w kontekście nawet sprawiania sobie jakichś przyjemności, niespodzianek, ale ja właśnie w takim kluczu, że mogę powiedzieć, nie, jadę gdzieś, no i wjechać do tej restauracji z niezdrowym jedzeniem, czy nie wjechać, a potem to gdzieś tam na końcu, wiesz, tego typu rzeczy, nie? I że jest takie pytanie, czy ja mogę sobie pozwolić, a to mnie gdzieś tam trzyma, nie?
Taka refleksja się pojawia. Myślę, że ta przejrzystość finansowa jest ważna w kontekście zaufania sobie nawzajem. No jeżeli nie mamy nic do ukrycia przed sobą, to nie rodzi to żadnych problemów, konfliktów. Wręcz przeciwnie. Myślę, że to, że no właśnie gramy w otwarte karty, wszystko jest jawne, sprawia, że no właśnie, no wiemy, tak? Nie musimy dopytywać, nie ma jakichś domysłów, tak? No mamy dostęp do tych kont naszych. I powiedziałabym, że mamy też takie różne przestrzenie, w których tymi finansami się posługujemy. Zakupy co do zasady robimy razem, ale częściej ty, tak? Takimi rzeczami się zajmujesz, ale też opłacaniem rachunków. To jest po twojej stronie. Uśmiecham się teraz, bo sobie myślę, że nie interesuje mnie to, ile zapłacisz, jakie wysokie rachunki. Ja z kolei kupuję dzieciom ubrania, dbam o takie rzeczy, opłacam im zajęcia dodatkowe. Mamy jakiś taki podział i myślę, teraz jak sobie o tym myślę, nie umawialiśmy się na to. To znaczy wyszło to jakoś naturalnie, tak? Myślę, że sytuacja jakoś to wymusiła też, że tak się wydarzyło, ale mamy takie swoje działki, którymi się zajmujemy i jakoś sobie nie wchodzimy w drogę. No nie musimy się przed sobą tłumaczyć, dlaczego te wydatki są takie. Wiadomo, że kiedy pojawia się jakaś trudniejsza sytuacja, no to siadamy razem, tak? I rozmawiamy o tym, z czego możemy zrezygnować na przykład, nie? Co tu zrobić, jakie mamy pomysły na to, jak podreperować ten nasz budżet. Wiadomo, że takie rozmowy są ważne zawsze. Myślę, że istotne też, żeby one nie były dopiero w tych kryzysowych sytuacjach, tylko jednak wcześniej.
No ale właśnie, bo chcę powiedzieć o tym, że te rozmowy i tak się opierają właśnie na zaufaniu. Czyli jakiekolwiek byśmy systemu finansowego nie obrali, to i tak, kiedy nie ma jedności, kiedy nie ma właśnie miłości wzajemnej, kiedy nie ma zrozumienia, zaufania, kiedy nie ma przyjęcia tej drugiej osoby, no to zawsze pojawią się konflikty.
Tak.
Chociaż zasady są ważne, my możemy powiedzieć, że dużo nam dał właśnie kurs finansowy Crown, który przeszliśmy wspólnie i to było takie doświadczenie też zmieniające naszą perspektywę i oczywiście z implementacją tych wszystkich rzeczy, no to pewnie bywa różnie, ciągle jakoś się tam właśnie próbujemy.
Bywa różnie, ale świadomość mamy coraz większą.
Dokładnie, więc to jest myślę, że jakoś bardzo ważne, żeby o tych finansach mówić między sobą. Dlaczego? No bo za chwilę, czy już teraz wprowadzamy dzieci w ten świat zarządzania tymi dobrami, które otrzymujemy. No i źle by było, gdybyśmy my nie potrafili no właśnie się podzielić.
Się podzielić z innymi.
Na przykład, no właśnie dokładnie super, że zaczęłaś od tej hojności, że no my żyjemy właśnie w takim kluczu, że wszystko, co mamy, to jest darem, wszystko jest dobrem, które otrzymujemy w zarząd. I skoro to jest dar, to to nie jest ostatecznie nasze, więc my przede wszystkim chcemy się dzielić z tymi, którzy no właśnie nie mają, tak?
Wybór modelu finansowego w małżeństwie powinien być świadomy i dostosowany do stylu życia pary. Badania przeprowadzone przez European Financial Research Center z 2024 roku wskazują, że 52% par decyduje się na wspólne konto, 30% na osobne konta, a 18% na model hybrydowy. Ważne jest, aby otwarcie rozmawiać o swoich oczekiwaniach i podejściu do pieniędzy, aby uniknąć nieporozumień i napięć. Monika i Aleksander Bańka. Małżeństwo od 20 lat. Rodzice 18-letniego Nikodema i 16-letniego Benedykta. Monika jest pedagogzką i psychoterapeutką, absolwentką systemowej terapii rodzin i par. Aleksander jest doktorem habilitowanym filozofii, profesorem Uniwersytetu Śląskiego oraz politologiem. Jest znawcą duchowości świętego Szarbela, autorem wielu książek i publicystą.
Miałem kiedyś taką sytuację z moimi studentami w czasie jednego z wykładów, że mówiłem o tym, o zaufaniu w relacjach rodzinnych, nie? I mówiłem o tym, że często ludzie wchodzą w związki małżeńskie albo w takie właśnie pogłębione relacje, no tu mi głównie o małżeństwo chodzi, w taki sposób, że na przykład nie mówią sobie do końca o tym, że na przykład zostawiają sobie z tego wcześniejszego życia jakieś takie prywatne konto, nie? Na którym gromadzą pieniądze, tak żeby ten drugi nie wiedział. Odkładają sobie na taką tak zwaną czarną godzinę, jakby coś w tym związku nie wyszło, nie?
Żeby mieć furtkę taką, tak? Jakby coś.
I postawiłem takie pytanie, czy to jest uczciwe, nie? Z takiej perspektywy, że jednak wchodzę w relację, <clears throat> zachowując coś w takiej dyskrecji dla siebie i z takim założeniem, że jakby nie wyszło, nie? Czyli ja od razu zakładam, <clears throat> że ta nasza relacja jest obwarowana jakimś lękiem, jakąś zawodnością, jakimś niepełnym zaufaniem, nie? I Widziałem takie, można powiedzieć, poruszenie w tej grupie, z którego wywnioskowałem, że to nie jest tylko taka <laughs> hipoteza, tylko że wśród tych tak dorosłych ludzi, z którymi akurat miałem wtedy zajęcia, że prawdopodobnie wystąpił przynajmniej jeden czy drugi taki przypadek, nie?
To się często dzieje.
Znaczy, to mi pokazuje, że w tej sferze finansów nie jest potrzebne takie wzajemne zaufanie i że kiedy wchodzimy w relację małżeńską, to faktycznie wyrazem tego zaufania jest jednak uwspólnienie tych naszych zasobów, które mamy, że to nie jest ja sobie coś tam kitram na boku, a ty sobie i nie wiemy o tym, tylko że jest tu między nami transparencja. Nie?
I chyba to nawet nie chodzi o to, czy mamy wspólne konto, tylko czy mamy na przykład dostęp do kont, którymi dysponujemy. No w naszym przypadku pobieraliśmy się jako ludzie młodzi, zaraz po studiach, niewiele mieliśmy, więc dla nas nawet nie było takiej opcji, żeby nie mieć wspólnych finansów, bo byśmy chyba nie przeżyli w tym czasie.
Ale pamiętasz, że to była taka decyzja, że na przykład ty swoje konto likwidujesz, przenosisz wszystkie pieniądze na moje, ja moje uwspólniam, nie?
Tak, stypendia.
I tak naprawdę od samego początku mieliśmy tak, że te wszystkie finanse właściwie spadały do jednego garnka. Koniec końców nie lądowały we wspólnym garnku, nie? Tym wirtualnym. No i dzieliliśmy, nie? Co jest oszczędzane, co jest na takie potrzeby, co jest na takie.
Na oszczędzanie nam na początku nic nie starczało, tak?
No tak, ale to potem się już trochę jednak udawało, nie? Że jakieś tam pieniądze odkładamy, że jakąś tam resztę powiedzmy przeznaczamy na to, na to, na to. No i że jest pewien wspólny zasób, do którego każdy ma z nas poprzez kartę jedną czy drugą dostęp, nie? Ja myślę sobie, że ta taka transparencja też pozwoliła jednocześnie, że no u nas jest taki lider zarządzania tą rzeczywistością, nie? Czyli to ja robię rachunki, wszystkie płacę i tak dalej.
Ale nie zawsze tak było. Jak jeszcze płaciliśmy rachunki na poczcie, jak jeszcze był taki czas, to raczej ja to robiłam, bo pochodzę z rodziny, gdzie mama była ministrem finansów.
Mi się nie chciało chodzić, tak.
I ten model wydawał mi się taki słuszny, że to ja powinnam się tym zająć, bo tak robiła moja mama. Ale im więcej rachunków płaciliśmy już później przez internet, to się zaczął zmieniać, to ja poczułam, jaką ja mam ulgę, że ty zajmujesz się naszymi finansami i że to ty myślisz, co zrobić, jak odłożyć, na co bardziej wydać te pieniądze, ale też chyba...
Tylko że ja to proponuję, to nie jest tak, że ja to jak gdyby robię po swojemu, nie, i ty, że ty nie masz do tego wglądu, nie?
Bo mamy podobne priorytety, więc nie ma tutaj problemu z tym.
Więc ja myślę, że to jest kwestia takiego zaufania i ustalania pewnie między sobą tego, jak postrzegamy nasze finanse w takim krótko- i długowymiarowym wymiarze, nie? Że jakie sobie też cele stawiamy, I <clears throat> kiedy na przykład, no nie wiem, zakładamy sobie, że mamy taki cel, wtedy mówimy sobie, że musimy być, nie wiem, bardziej przeoszczędzić, nie? Wtedy jesteśmy po prostu bardziej powściągliwi w wydawaniu. Nie jest taki moment, kiedy możemy pozwolić sobie na więcej, ale jest to jakoś w takiej płynności między nami, nie? Że nie ma tutaj takiego podziału, ja mam swoje, ty masz swoje i teraz nie tylko, że nie mamy wglądu w te swoje rzeczy, ale też sobie jakoś to przed sobą, nie wiem, chronimy, nie? Czy nie dajemy pełnej transparencji.
Ale też, wiesz, myślę, że wypracowując sobie pewien model, co to znaczy dla nas być oszczędnym, co to dla nas oznacza być rozrzutnym, bo to też jest różne, z różnych domów pochodzimy, nie? Z domów o różnym statusie materialnym i to też musiało stać się jakąś przestrzenią, te finanse, taką przestrzenią, w której my zaczęliśmy uczyć się, nie? Co to znaczy oszczędzać, co to znaczy znowu wydawać, co jest rozrzutnością, a co nie jest rozrzutnością. I teraz już w ogóle o tym nie rozmawiamy, tylko informujemy się, dyskutujemy i podejmujemy decyzje. Natomiast no, na początku myślę, że tak wyczuwaliśmy się wzajemnie.
Tak, ale to jest chyba taka naturalne szukanie pewnej takiej wspólnej płaszczyzny, zwłaszcza, że no, te faktyczne nasze przyzwyczajenia też, nie, które wynosimy z domu, je trzeba jakoś skonfrontować. Ja myślę, że każde małżeństwo tak naprawdę musi wypracować jakiś wspólny styl, nie? U nas można powiedzieć, tą rolę tego ministra finansów ja przejmuję, ale tak naprawdę to nie jest, ona właśnie jest transparentna, nie? Czyli to bardziej w zasadzie, że ja proponuję, czy zarządzam, nie, za twoją wiedzą i za twoją pełną akceptacją tym wszystkim, co nam na to konto spływa, nie? Czy na te konta. Ale też myślę sobie o tym, że chyba ważne tu jest takie to zaufanie do siebie nawzajem i ta potrzeba pewnego rodzaju też wspólnoty, nie? W tym wymiarze. Ona jest ważna, bo ona pozwala nam też, finanse nie są tym poziomem konfliktu naszego, nie?
Według badań Family Finance Institute z 2023 roku 37% rozwodów ma swoje źródło w kwestiach finansowych. Kluczowe jest znalezienie wspólnego języka i ustalenie jasnych zasad dotyczących wydatków i oszczędzania. Maja i Krzysztof Sowińscy, małżonkowie od 7 lat, rodzice trójki dzieci, Róży, Jazona i Idziego. Prowadzą fundację, która łączy twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty, wydarzenia modlitewne i wspierają młodzież oraz osoby wykluczone.
Są różne pomysły na temat pieniędzy w małżeństwach. Wiesz, ja mam takie podejście, że uważam, że każdy człowiek ma jakieś predyspozycje.
Jeden będzie miał predyspozycję do malowania, drugi będzie miał predyspozycję do sprzątania lepsze. Wiadomo, że i tak i trochę malować musimy, i trochę sprzątać musimy, i z tymi pieniędzmi też się trochę musimy obchodzić, ale często w małżeństwach jest tak, że to jedna strona jakby tym bardziej zarządza. I tutaj ja w ogóle nie mam preferencji. Nie wiem jak ty, ale ja nie mam preferencji, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta. Bo uważam, że jeżeli ktoś lepiej to robi, to powinien robić to ten, który jest lepszy w tym i jak tak rozmawiamy z różnymi małżeństwami, to widzę, że raz jest to kobieta, raz jest to mężczyzna.
Ten, kto jest lepszy, tak.
No i spoko, nie? I to jest fajne, że każdy może się odnaleźć i przejąć. No gorzej chyba jak jest, że obydwoje nie lubią, nie chcą. To problem. Ale no dla mnie jakaś idea tego, że mamy osobne pieniądze, że nie wiem, to co ja mam jest moje, a to co ty masz jest twoje, to jest jakaś obca idea, bo jednak no wszystko co mamy, patrzę, że to jest nasze.
No ale wiesz, świat podsyła dużo pomysłów, nie? Teraz jest dużo jakichś takich kłótni wokół tego i jest jakaś taka bitwa o wpływy i o dominację. Kto trzyma kasę w domu. To już są nawet żarty na ten temat, nie? Więc to obrosło w jakieś takie różne, różne rzeczy, schematy. No i myślę, że jak coś bardzo zarosło i obrosło i jest jakieś takie skażone wpływami światowymi, no to to, co ja lubię robić, to prześwietlić to prawdą Słowa Bożego i starać się poszukać, i jak w Królestwie Bożym jest, nie? I to zaaplikować do swojego życia. I tak jak widzę, że w Ewangeliach i w Słowie Bożym jest masa na temat pieniędzy, na temat zarządzania zasobami, no, na temat modelu i tak dalej, i tak dalej, to widzę, że Bóg naprawdę ma luz, czy to jest kobieta, czy mężczyzna.
No tak, no bo one nie są nasze tak naprawdę, tylko są Boga.
Po prostu są uniwersalne zasady, w jaki sposób można zarządzać pieniędzmi. No a u nas jak jest? Ty po prostu masz lepszą głowę do zarządzania tym.
No ja jestem skarbnikiem rodziny.
Ty masz po prostu naturalne dary od Boga do takiego kreatywnego zarządzania, pomnażania. Ja na przykład czuję się mega bezpiecznie w tym, żeby pozwalać ci to robić, ale to nie oznacza, że to jest jakaś wiedza tajemna i ja nic o tym nie wiem i w ogóle tylko dostaję, wiesz, kieszonkowe od ciebie, nie? Tylko razem pracujemy, razem zarabiamy i Ty masz pieczę zarządczą, ale jeśli są jakieś potrzeby, no to po prostu znowu no, trzeba rozmawiać, rozmawiamy, tak?
No są tacy na przykład, którzy mówią mi, że on oddał temat pieniędzy żonie, bo on nie chciałby dziesięciny przelewać, bo serce go boli. Także wiesz, są różne tutaj niuanse, prawda? Dziesięcina to nie wiem, czy wiemy, czy nasi widzowie to wiedzą, to jest, że 10% tego, co zarabiasz, oddajesz na jakieś dobre dzieła, Boże dzieła na przykład. No to wiesz, to też obnaża takie myślenie, że pieniądze są nasze, a pieniądze nie są do końca nasze, bo to jest coś, co należy do Boga. No ale wiesz, jak to u nas wygląda, my za bardzo nie rozmawiamy o tym, na co ty wydajesz, na co ja wydaję. Mamy tych kont trochę, niekoniecznie one są wspólne, nie? Bo nie mamy takiego wspólnego konta stricte. No ale jak ty mi mówisz, że potrzebujesz na coś, to ja nie pytam i nie rozliczam cię z każdej złotówki. Tak samo jak ty mnie nie pytasz i nie rozliczasz z każdej złotówki, no bo troszkę nie na tym życie polega, żeby teraz każdej złotówce się przyglądać, bo my mamy trójkę dzieci, żeby im się przyglądać i z nimi spędzać czas, a nie złotówką, które wydajemy, nie? I takie podejście bardzo legalistyczne do pieniędzy dla mnie jest takim nieżyciodajnym. Ja wolę jednak na to patrzeć w taki sposób, że no jeżeli twierdzisz, że czegoś potrzebujesz, no to po prostu tego potrzebujesz i jak mamy na to pieniądze, to jest przestrzeń do tego, żeby na to wydać. Natomiast co do takich dużych decyzji finansowych, no to zawsze przegadujemy to, nie? Czy ty mnie pytasz, jak masz coś dużego do kupienia, albo ja ciebie pytam, czy uważasz to za dobre, za odpowiednie w tym czasie, tak? Szczególnie jak się ma jakieś różne tam pasje dziwne, to trzeba pytać. No i jeżeli nie ma tego błogosławieństwa tej drugiej strony, to nie warto wchodzić, no bo po co pieniądze też mają być jakimś rozłamem?
Zarządzanie finansami w małżeństwie to nie tylko sprawa rozliczeń, ale także zaufanie, współpraca i szacunek. Wspólna modlitwa może być źródłem siły w podejmowaniu ważnych decyzji i budowaniu jedności.
Dziękujemy Ci, tato, za Twoją hojność, za to, że Ty dajesz w obfitości. Ucz nas, Panie, tego, żebyśmy my też mieli takie otwarte serca na to, żeby potrafić dzielić się tym, co mamy z innymi.
Tak, Panie, dziękujemy Ci za to, co mamy. Nawet jeśli jest tego mało, to jest za co dziękować. Ucz nas i tych, którzy tego słuchają, takiego otwartego serca na przyjmowanie darów, bo wszystko jest Twoją własnością, do Ciebie należy. Tobie chwała.
Panie, prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich, którzy potrzebują takiego światła, wsparcia, prowadzenia w takim sposobie zarządzania, organizowania swoich finansów, żeby też mogli czuć się przez Ciebie pobłogosławieni, zaopiekowani. Dziękuję Ci też za tą opiekę, którą nam dajesz, za takie doświadczenie Twojego błogosławieństwa, Twojej troski o nasze sprawy życia codziennego. I proszę Cię też, żebyśmy potrafili bardziej być w sprawach Twojego Królestwa, wiedząc, że kiedy my zajmujemy się sprawami Twojego Królestwa, Ty zabezpieczasz nasze potrzeby, także nasze finanse.
Tak, Panie, oddajemy Tobie wszystkie osoby, które cierpią biedę, które cierpią niedostatek. Prosimy Cię o Twoją troskę, Twoją opiekę nad nimi. Posyłaj też dobrych ludzi, którzy będą dzielić się swoimi dobrami. Panie, prosimy Cię, żebyś Ty ogarnął całą przestrzeń biedy ludzi, którzy z tego powodu cierpią. Niechaj Twoja miłość, Twoja dobroć, Twoja hojność będzie ich udziałem.
Panie Jezu, pobudzaj nasze serca do tego, żebyśmy mieli hojne serca, żebyśmy nie musieli rozliczać siebie i nie ufać sobie w tych tematach finansowych w małżeństwie, ale też żebyśmy jako małżeństwa budowali nie tylko swój dom, nie tylko siebie, ale też wspierali innych, którzy może mają mniej od nas. Daj nam taką właśnie chęć do tego, żeby wspierać innych tym, co Ty nam dajesz. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.